Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Dzisiaj będzie troszkę chwalenia, troszkę narzekania. Nowy, stary czołg wchodzi do World of Tanks, a przynajmniej wchodzi na super test. Eee, no tak, czy to widzicie? To jest Tiger dwa oczywiście. I powiem tak, z jednej strony nareszcie, że na siódmym tierze mamy Tigera dwa, na siódmym tierze jest jego miejsce. Natomiast oczywiście nie obyło się tutaj bez ym, totalnych minusów. Najpierw sprawdźmy sobie te statystyki, a więc Tygrys jako czołg ciężki, oczywiście siódmego poziomu. Działo, jego gorsza wersja, nie wiadomo dlaczego, czyli penetracja dwieście trzy to jest spoko oczywiście, ale dwieście czterdzieści uszkodzeń malutko, bo tyle to medy mają. Ym, Penetracja na goldzie dwieście trzydzieści siedem, dwieście czterdzieści oczywiście też uszkodzeń i czterdzieści cztery zaledwie na H E Q. Prędkość pocisków, no tutaj szybko lecą, wiadomo. Reload za długi moim zdaniem, dziewięć przecinek sześć sekundy. Czas celowania bardzo fajny, dwa przecinek dwa, ale no dep. A, słuchajcie, zero trzydzieści osiem w dziale osiemdziesiąt osiem milimetrów długim to jest tak jakby komuś z liścia w papę załadować. Naprawdę. No bez przesady, słuchajcie, bez przesady. To działo powinno być celne, powinno mieć zero przecinek trzydzieści trzy maksymalnie moim zdaniem. To powinno być po prostu bardzo celne działo. Mamy opuszczanie działa osiem stopni, podnoszenie piętnaście, aż siedemdziesiąt dwa pociski. No i trzydzieści osiem standardowo do przodu, dwanaście kilometrów do tyłu. Słaby silnik, siedemset koni, wiadomo, że to zawsze pięta achillesowa Tygrysa dwa. dziesięć koni na tonę w tym przypadku. Bardzo słabe obracanie się, czyli dwadzieścia dwa stopnie. I wieża bardzo słabo również się obraca, dwadzieścia stopni. Mało życia jak na czołg, y, ciężki siódmego poziomu, tysiąc trzysta. Mamy pancerz kadłuba standardowo sto pięćdziesiąt osiemdziesiąt z boku i wieża sto osiemdziesiąt pięć osiemdziesiąt z boku, wiórę trzysta osiemdziesiąt. Co my tu mamy? No, mieliśmy do tej pory Tygrysa w normalnym drzewku niemieckim na ósmym poziomie, mieliśmy Tygrysa w drzewku amerykańskim, prawda? No i wreszcie w drzewku niemieckim. Przypominam wam, że plany były albo są, żeby na tym siódmym tierze były inne pojazdy, które tutaj pasują. Mianowicie na przykład Ferdynand z działem osiemdziesiąt osiem milimetrów.
Ehm, oczywiście no, nie z działem o dwieście czterdzieści alfy, mam nadzieję. Bardzo też fajnie by było, gdyby jakaś wersja na przykład, nie wiem, jak Tiger, chociaż nie, jak Tiger, dobra, niech to już będzie na ósemce, bo mamy na ósemce, ale no, można tutaj chcieć oprócz tego Tygrysa Ferdynanda, prawda? Ehm, czy to jest dobrze, że taki czołg wchodzi? Moim zdaniem tak. Nie wiem, co prawda, w jaki sposób będzie go można. Czy to jest czołg po prostu do sklepu, czy to jest czołg do wygrania w jakimś evencie. W obu przypadkach wydaje mi się, że no są same plusy. No bo pierwsze, jeżeli ktoś lubi niemiecką myśl techniczną, no to będzie miał Tygrysa wreszcie w drzewku niemieckim na siódmym tierze. A jeżeli ktoś nie lubi, no to nie kupi. No nie ma tutaj jakby minusów w ogóle, prawda? Oczywiście można by było powiedzieć, że zamiast robić tego Tygrysa, to mogliby zrobić przecież jakiś inny czołg i wrzucić do wota, którego jeszcze nie ma. Tylko że, moi drodzy, ten Tygrys już jest. Oni tu nic praktycznie nie musieli robić przy nim. Także on jest i przetestowany, i w takiej konfiguracji, czy też podobnej konfiguracji już e, grywalny. Także po prostu kamuflaż inny i jechana, nie? <laughs> Kurczę. E, szczerze mówiąc, ja bym chciał kilka takich czołgów, które już są w wocie, ale em, obniżyć im na przykład tiery. No Tygrys na trzecim tierze, on sobie co prawda, przepraszam, na ósmym oczywiście tierze, on sobie radzi teraz. Dostał troszkę buffów i tak dalej, bez problemu Tygrys sobie radzi. Natomiast jego miejsce jest na takim tierze, na, na którym jest czołg I S. Nie I S trzy, tylko I S. Po prostu. Także co ja bym zmienił w tym pojeździe? No zdecydowanie tutaj alfę dałbym dwieście osiemdziesiąt, bo taka alfa powinna być. I wtedy byśmy mieli na tierze siódmym czołg, który spokojnie nadaje się do zarabiania, bo pociski są tanie. Penetracja dwieście trzy jak na siódemki jest świetna, tylko oczywiście problem jest z dwoma rzeczami. Pierwsza to matchmaking. Ten Tygrys dostanie matchmaking normalny, więc będzie go bardzo często na ósemki losowało. Nawet nie mówię o dziewiątkach, ale na ósemki bardzo często. No i rzecz druga, dla zarabiania mega istotna. To jest bardzo niemrawy, ślamazarny klocek. W wocie oczywiście możemy trafić taką bitwę, że tam, gdzie my pojedziemy, skupią się przeciwnicy i my nastrzelamy dużo obrażeń, zarobimy. Ale bardzo bi- dużo bitew będzie takich, że my nie nadążymy po prostu, mając dziesięć koni na tonę. Tutaj sprężarka będzie jakby no nieodzownym elementem, podejrzewam. To też te obroty, to wszystko jest bardzo słabe. Obrót wieży jest słaby, obrót kadłuba jest słaby. Jedynie do czego się nie można doczepić, to do prędkości maksymalnej, która jest bardzo fajna. trzydzieści osiem na godzinę. No i będziemy tu montować przecież sprężarkę, więc przekroczymy czterdzieści. Rewelacja. Natomiast koników zabraknie prawdopodobnie, żeby te, no prawdopodobnie, na pewno zabraknie, żeby te czterdzieści rozwinąć. No cóż, taki krótki newsik. Nie wiem, czy podobają wam się tego typu pojazdy, które właściwie już są w wocie. Natomiast to jest taka w przypadku Wargamingu zapchaj dziura, bo oni właściwie tu nic prawie nie musieli robić przy tym czołgu, a wprowadzają go jako jakiś tam nowy, yy, no nie wiem, może do sklepu wejdzie. Znaczy w końcu pewnie i tak wejdzie do sklepu, nawet jak na początku będzie można go wygrać, to równocześnie będzie go <laughs> można kupić. Czy taki czołg warto kupić w wot? Wydaje mi się, że jeżeli ktoś lubi grać na siódemkach, to warto. No bo jednak przy zarabianiu penetracja na podstawowej amunicji jest najważniejsza. Tylko tutaj ta alfa jest troszeczkę za mała i ta celność jest za słaba. No zero trzydzieści osiem zrobili, come on, no zero trzydzieści trzy powinno być i byśmy dołożyli sobie coś, żeby załoga, no wtedy mielibyśmy zero trzydzieści dwa, zero trzydzieści jeden, coś takiego. Celne działo niemieckie osiemdziesiąt osiem milimetrów, tak jak to było normalnie, czyli było celne, no. Na zero trzydzieści osiem, kurka wodna, nie chce mi się szukać ile I S ma, no ale no nie może być zbliżonych wyników, tak? Plus wielki, tak jak mówiłem, dwa przecinek dwa, że mamy czas celowania. Dobra, to tyle. Króciuteńki newsik tylko. Dzisiaj wieczorkiem spotykamy się na streamie. Będzie chyba nowa gierka. Na razie odłożę ten To The Moon. Nie wiem, już nie zapomniałem, jak to się nazywa. Będzie Mars chyba, no bo słuchajcie, pierwszego, czyli już za tydzień w nocy o drugiej wystartuje Starfield i zaczynamy wtedy stream całonocny. Nie mogę się doczekać tej gry. Po prostu, nawet jeżeli to będzie drewno, bo będzie, bo to jest Fallout, to będzie drewno i bugów będzie dużo, a będzie, <laughs> bo to jest Bethesda, więc będzie dużo bugów, to cała idea gry, zresztą dobra, nie będę tu gadał, osobny film zrobię jeszcze przed premierą. Eee, Tyle. Jeszcze dzisiaj na pewno coś tutaj... O właśnie! Jedzonko dzisiaj jeszcze wskoczy. A może zrobimy rację żywnościową francuską, bo też takową mam już przygotowaną. Albo batoniki. To tyle, żegnam się z wami. Do usłyszenia. Nowy czołg, kupujcie, grajcie. <laughs> Kurka. Polecam. Komu, komu, bo idę do domu.